Witamy Was gorąco w nowym roku akademickim. To taki przytyk do przedłużonych studenckich wakacji. W końcu wszyscy mamy porówno, kieracik jak się patrzy. Ale nie martwcie się, mamy coś, co choć w części ukoi nerwy i pomoże przejść przez jesienną depresję. Gierkowy róg obfitości, który właśnie się otwiera. Oprócz zatrzęsienia kolejnych odsłon znanych i lubianych albo i nie serii, w tym miesiącu czeka nas spora garść najważniejszych i najbardziej oczekiwanych premier tego roku. Ciii. Słyszycie to? Ten dziwny szelest dochodzący z waszych kieszeni? Tak, to banknoty, szykujące się do wyfrunięcia z portfeli. Chwyćcie je więc mocno, bo właśnie zaczynamy nasze zestawienie. Oto, co będzie kusić was w ciągu najbliższych tygodni.
Welcome to paradise.
Jeszcze dobrze nie opadł kurz po niezwykle gorącej premierze piątej części Grand Theft Auto, a już Rockstar dorzuca do pieca, udostępniając posiadaczom podstawki tryb wieloosobowy.
With a wide array of redesigned mechanics and a huge range of both structured and unstructured activities for you to do.
I to nie byle jaki, bo zmieniający typowe drużynowe naparzanie się w sieciowy sandbox. To za mało? A co powiecie na edytor służący tworzeniu własnych wyzwań czy map?
After you fly into Los Santos, you're introduced to the world and its many opportunities for earning and spending money,
Oj, coś czuję, że wrzawa wokół G T A jeszcze długo nie ustanie.
having fun, and getting into trouble. You can run around on your own, making friends and enemies, or band together and form a crew. Then tackle a heist, rob a liquor store, or compete in classic online modes.
O tej grze nie jest może głośno, ale z pewnością warto zwrócić na nią uwagę. Oryginalny pomysł, ciekawe wykonanie i atmosfera, która urzeka poetyckim wręcz połączeniem spowitego mrokiem uśpionego miasta z bohaterami widocznymi jedynie w strugach padającego deszczu. A do tego jeszcze ta muzyka. Naprawdę zachwycające.
Greatest competition.
Jeśli na dźwięk słów Lewis Hamilton czy Fernando Alonso nie potraficie opanować drżenia rąk i rozbieganego wzroku, to znaczy, że czas zacząć się leczyć.
Cars designed and engineered by the brightest minds, driven to the edge and beyond by the world's chosen
To wyraźne objawy uzależnienia od Formuły pierwszej. Na szczęście jest na to remedium. Najnowsza odsłona serii F jeden. Tym razem dawka leku będzie jednak znacznie większa, bo oprócz zaplecza sezonu dwa tysiące trzynastego gra pozwoli na sentymentalny powrót do wyścigów z lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych oraz legendarnych zawodników. Prawdziwa gratka dla zagorzałych fanów.
It's been a long time.
I znów, jak co roku, w październiku przyjdzie nam poszaleć na wirtualnym parkiecie w kolejnej odsłonie jednej z najlepszych serii sportowych.
But you know, there's no turning back now. This is what makes me.
Doborowe towarzystwo graczy z ligi N B A i Euroligi zyska nieco inteligencji, dzięki czemu brylować na boisku nie będzie wcale tak łatwo.
This is what I am.
Dodatkowym utrudnieniem mają być aktualizowane na bieżąco prawdziwe statystyki zawodników. Taki ukłon dla prawdziwych koszykarskich zapaleńców.
You wanna hate me, then hate me. What can I do but keep getting money? Funny, I was just like you. I had to hustle hard, never give up until I made it. Now y'all saying that's a clever nothing to play with. Hate on me, I blew, but I'm the same O G. People want me. When you on top, there's envy. Took my people out the hood, but you doubt on us. Saying we left the hood, but can't be my guest. I suggest.
Twórcy niezapomnianego Omikrona, mrocznego Fahrenheita i poruszającego Heavy Raina znów spróbują skraść serca graczy. Tym razem jednak może nie być wcale tak prosto, bo choć dwie dusze zapowiadają się bardzo ambitnie, to już pojawiają się wątpliwości, czy w tym interaktywnym klimacie znajdzie się miejsce dla gracza. Ale co tam, najwyżej dostaniemy świetny film z doborową hollywoodzką obsadą i huśtawką skrajnych emocji.
Because next time, I'll kill everyone. It's gonna be okay.
A oto i kolejna październikowa powtórka z rozrywki. Seria W R C powraca z nowym sezonem rajdowych Mistrzostw Świata dwa tysiące trzynaście i odświeżonym silnikiem ze znacznie bogatszą paletą efektów graficznych i dźwiękowych. Ale dla polskich fanów ma to raczej niewielkie znaczenie. Dużo bardziej rajcującą informacją jest pojawienie się w grze Roberta Kubicy.
Dobra passa klocków Lego trwa w najlepsze, czego dowodem może być ta właśnie produkcja.
Okay, people, let's go to work.
Był już Jack Sparrow z wesołą kompanią, były Gwiezdne Wojny, był i Batman z koleżkami z D C Universe, a nawet promujący ponoć okultyzm Harry Potter. Najwyższy czas na znacznie bardziej wybuchową mieszankę, najsłynniejsze postacie Marvela, wszystkie razem w jednej grze. Może być ciekawie, szkoda tylko, że my poczekamy sobie na ten tytuł do listopada.
Our victory is nigh.
Can't escape the long reach of justice.
Now I have some power to play with.
Myśleliście zapewne, że w tym roku święta obejdą się bez Simsów, prawda? Hm, pudło. Kolejna część wirtualnej mody na sukces szykuje się już do siłowego przejęcia pierwszych miejsc list przebojów. I nie ma znaczenia, że nowy dodatek jest bardziej zakręcony niż brazylijskie seriale. O gustach po prostu się nie dyskutuje. W tej produkcji raczej nie ma co liczyć na idylliczne, karaibskie widoczki oglądane z pokładu pirackiego żaglowca. Zamiast tego jest ciężki ponury klimat i brutalny świat prawdziwych korsarzy. Może i nie jest to wysokobudżetowy projekt, ale i tak wygląda zachęcająco. Spore obawy budzi jedynie zmiana producenta gry na kilka miesięcy przed jej premierą. Myślmy jednak pozytywnie. Będzie dobrze. A oto coś dla ludzi kochających swoje wiosła. I nie, nie chodzi tu o te kajakowe. W drugiej odsłonie Rocksmith znów sięgniemy po prawdziwe gitary, podłączymy je pod konsole lub komputery i przywalimy z grubej rury mocarnymi riffami. Chyba zdziebełko się zagalopowałem. Nie każdy jest przecież Carlosem Santaną. No cóż poradzić, trzeba ćwiczyć, ćwiczyć i jeszcze raz ćwiczyć.
Człowiek Nietoperz błysnął już w dwóch świetnych produkcjach. Trzecia, która właśnie pojawia się na horyzoncie, przyniesie lekką bryzę świeżości. Jokera zastąpi Czarna Maska, a historia cofnie się do początków kariery Batmana. Nowi potężni wrogowie, nowe gadżety, spory obszar działań i stary sprawdzony system walki. Dla wygłodniałych fanów Mrocznego Rycerza to zestaw wprost idealny. Zapewne dla większości z Was ten przydługaśny tytuł jest równie enigmatyczny, co dalsze losy Edwarda Snowdena. Miłośnicy serii Naruto zjedliby mnie jednak, gdybym nie wspomniał o nowej, wzbogaconej odsłonie ich ukochanego cyklu szalonych bijatyk.
竜へと昇華したんだよ。どんな能力も併せ持つ僕には誰も届きはしないのさ。
Twórcy rewelacyjnego Walking Dead szykują dla nas kolejny komiksowy majstersztyk.
People are scared. You think my job is easy?
Tym razem na tapecie wylądowała seria Fables, znana z nietypowego podejścia do postaci z baśni.
You try keeping a bunch of fables from killing each other.
Ciekawe uniwersum to jednak nie wszystko. Dużo większe znaczenie ma tutaj obiecany system wyborów i ich wpływ na postrzeganie naszego bohatera przez innych.
Everyone knows you. Big Bad Wolf.
Skoki czasowe w serii Assassin's Creed robią się coraz bardziej nieprzewidywalne. Nowym bohaterom daleko też do charyzmy Ezio Auditore. W takiej sytuacji nie trudno dziwić się narzekaniom graczy, że seria powoli zaczyna gonić w piętkę. Cała nadzieja w pirackiej banderze. Ale jeśli nawet nie przyniesie ona jakichś zaskakujących zmian, to i tak warto będzie w nią zagrać. Chociażby dla świetnie wyglądających bitew morskich. Battlefield cztery i wszystko jasne. Myślicie, że to żart? Bynajmniej. No sami powiedzcie, ile informacji dotychczas pojawiło się o tym tytule. No właśnie. Tak czy siak, czwórka zapowiada się wprost wyśmienicie, szczególnie w sieci.
Tabelki, tabeleczki, statystyki i zestawienia, czyli wszystko to, co w pracy wywołuje u nas poczucie wszechogarniającej nudy. Nagle w grze nabiera sensu. Na sam ich widok miłośnicy wszelkiej maści menadżerów dostają ślinotoku. I inaczej jest zapewne w tym przypadku. No i właśnie o tym mówię. I tak oto dotarliśmy do końca października, a więc kresu naszego zestawienia najciekawszych premier nadchodzących kilku tygodni. Duża różnorodność tytułów powinna Was cieszyć. Mamy tu przecież i ogromne, napompowane hypem tytuły pokroju Battlefielda cztery czy nowego Batmana, i te skromniejsze, ale ambitne produkcje. Jednym słowem, w najbliższym miesiącu sporo się będzie działo. To jeszcze nie koniec, bo świąteczna gorączka z każdym dniem rośnie. Dzięki temu nawet zazwyczaj szarobury, chłodny listopad rysuje się w kolorowych barwach. Wiem, o czym myślicie. O nowym, rewelacyjnym Call of Duty. Hehe, żartowałem. Wiadomo, że o Watch Dogs. Ale tak na serio to listopad należeć będzie przede wszystkim do PlayStation cztery. I tą jakże kontrowersyjną myślą szybciutko się z wami żegnamy, nim spadną na nas gromy od zagorzałych przeciwników konsol. Do zobaczenia za miesiąc. Na razie.